Człowiek, który wierzy w Boga, nigdy nie jest sam. Sybiracy przekonali się o tym, będąc na zesłaniu i potem, kiedy wrócili do ojczyzny. Wciąż towarzyszyła nam wiara, nadzieja i wdzięczność za każdy przeżyty dzień. Ta nadzieja znów wstąpi w nas. Nieobecnych pojawią się cienie. Uwierzymy kolejny raz w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Cóż masz niebo nad ziemiany, Bóg porzucił szczęście swoje. Wszedł między lud ukochany, dzieląc nim trudy i znoje. Niemało cierpiał, niemało, żeśmy byli winni sami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. W nędznej szopie urodzony, żłób mu za kolebkę dano. Cóż jest, czym był otoczony, bydło, pasterze i siano. Ubodzy was to spotkało, witać go przed bogaczami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Życzę Państwu wspaniałych świąt i wiedząc o tym, że te syberyjskie święta były zupełnie inne od dzisiejszych, że często nawet nie można było na zewnątrz otworzyć drzwi, ponieważ Zasłaniał je nowo opadły śnieg. Wiem również o tym, że potrawy, które znalazły się na stołach, były skromne i praktycznie tylko tradycja sprzed lat kazała organizować, czy pozwalała organizować Wigilię. Za to przyjmijcie Państwo słowa wdzięczności, a ze swojej strony jeszcze raz podkreślam, że chylę przed Państwem czoła, życzę wesołych, wspaniałych świąt, także życzę obfitych, także życzę świąt bogatych, ale bogatych przede wszystkim duchowo. Zdrowych i wesołych świąt. Pani Zosiu, na Pani ręce oficjalne życzenia świąteczne. Dziękuję bardzo.
W dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą i wszystkie wioski z miastami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Dzień Bożego Narodzenia składamy Wam serdeczne życzenia. Jeśli Wam się podobało, dajcie oklasków niemało.